Poniedziałkowy poranek nasze studio odwiedził Przemysław Foligowski, dyrektor Wydziału Oświaty Poznańskiego Magistratu. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Trochę już sobie rozmawialiśmy przed programem o przyszłorocznej rekrutacji, bo to jest temat, który cały czas spędza sen z powiek, także rodzicom, którzy właściwie dają mi non-stop sygnały, że ten niepokój jest coraz większy. I ja mam prośbę, żebyśmy dziś porzucili urzędowy optymizm i porozmawiali tak, jak to wygląda w rzeczywistości. To będzie gorsza i trudniejsza rekrutacja, ta przyszłoroczna, niż rekrutacja, którą w tym roku mieliśmy do czynienia, a już było ciężko. Panie dyrektorze.
Na pewno będzie trudniejsza. Będzie trudniejsza z dwóch powodów. Po pierwsze, yy, będzie więcej absolwentów klas ósmych. Yy, tylko w Poznaniu będzie to prawie półtora tysiąca więcej dzieci niż w roku ubiegłym.
Mhm. A pamięta pan naszą rozmowę, kiedyś powiedział pan, że być może będzie mniej dzieci z Poznania, no ale dane są inne.
Niestety, jest, jest tych um, uczniów więcej. Musimy też brać pod uwagę fakt, że w ostatnim roku przyrosła nam liczba dzieci uczęszczających do poznańskich podstawówek. Myślę, że wiele jest czynników. Niektórzy mówią również o czynniku związanym z rekrutacją i tym, że rodzice, są tacy rodzice, którzy przemeldowują swoje dzieci albo wprost przepisują je do po zameldowaniu u znajomych, u rodziny do poznańskich szkół,
Mhm. Żeby były traktowane jako dzieci poznańskie.
żeby występowały w systemie rzeczywiście jako dzieci poznańskie.
Mhm.
Drugim elementem, który na to wpłynął, jest fakt, że trudno powiedzieć, czy tylko kryzys gospodarczy, ale różne czynniki wpłynęły na to, że rodzice przepisują dzieci ze szkół niepublicznych, również tych funkcjonujących poza miastem, i wracają one do Poznania.
A i tu przybyło w tym momencie. Panie dyrektorze, tylko czy wy te dane dobrze szacujecie? Bo mniej więcej wiceprezydent Mariusz Wiśniewski mówi o czternastu tysiącach uczniów. Taka jest liczba. Rodzice, z którymi rozmawiałem, z który, którzy robią sobie taką własną jakby listę, mówią, że to będzie co najmniej szesnaście tysięcy osób. Liczą dzieci z Poznania, z powiatu, plus prywatne podstawówki, no i dodają około no, tysiąca, dwóch tysięcy dzieci z powiatów jeszcze dalszych. Kościan, Śrem, Środa, Szamotuły, Oborniki i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy ja mm, zwracam na to uwagę, bo to ta, ta, ta sama sytuacja wystąpiła już, kiedy był podwójny rocznik. Pamiętamy również tę rekrutację, że ta liczba dzieci, która pojawia się w pierwszej, na pierwszym etapie rekrutacji, w tym roku to również było czternaście tysięcy, ona się nie powiela już w momencie, w którym nabór się kończy.
Mhm.
Pamiętamy tę sytuację.
Czy ubywa trochę dzieci w trakcie naboru?
Ubywa dlatego, że brak, albo inaczej, Możliwość startowania w wielu rekrutacjach jednocześnie powoduje, że ten sam uczeń, ten sam absolwent pojawia się w rekrutacji w Poznaniu, w powiecie śremskim, w powiecie średzkim i jeszcze w placówkach prowadzonych przez inne podmioty, i publicznych, i niepublicznych, które w tym systemie rekrutacji organizowanym przez miasto nie występują.
Rozumiem. Może być trochę mniej dzieci. Tak czy owak, panie dyrektorze, macie przygotowane na dziś dziewięć, ewentualnie dziewięć i pół tysiąca miejsc. To jest maks chyba, który w tej chwili wyciągacie. Powiem od razu, to jest za mało. Zastanawiam się, na co wyliczycie.
I jasne, ale pamiętajmy o tym, że na etapie pierwszej rekrutacji tej, no nie mówię o tym, że chcemy powtórzyć ten scenariusz, bo wszystkim nam zależy na tym, żeby rekrutacja przebiegła w jak najspokojniejszy i najbardziej komfortowy sposób.
Mhm. No właśnie.
Też na pierwszym etapie rekrutacji mieliśmy tych miejsc niecałe osiem tysięcy. Trzeba pamiętać, że są proste ograniczenia.
Dużo za mało to było miejsc.
Powiem tak, to było dużo za dużo dla poznaniaków, za mało dla wszystkich chętnych. Pamiętajmy o tym, że nie można przerzucać na miasto Poznań pełnej odpowiedzialności za zrekrutowanie wszystkich chętnych, bo takie możliwość jasne.
Mhm. Ale to sami uczniowie decydują.
Oni decydują, wskazując placówkę, do której chcą pójść. Ale tak de facto przesądza o tym liczba punktów, które zdobędą.
Mhm.
Na etapie rekrutacji tak jest ta rekrutacja skonstruowana, to są kryteria ministerialne, decyduje liczba zgromadzonych punktów.
No właśnie.
I oczywiście jest to zasada powszechnej dostępności. Cieszymy się, że te zdolne dzieci pokonują nawet poznańskie dzieci, dostają się do naszych szkół. To jest wielki kapitał. Witamy je tu serdecznie i chcemy, żeby...
Być może zostaną kiedyś w Poznaniu.
Oczywiście na to liczymy, a jeżeli nawet nie zostaną, to zasilą być może zakłady pracy, firmy, które funkcjonują w Poznaniu, będą e, pracować na to, żeby nasze miasto jak najwspaniale się rozwijało. Natomiast przychodzi taki moment, kiedy jest duża liczba osób niezrekrutowanych z różnych przyczyn. Brak miejsc był oczywiście jednym z takich przyczyn w ostatniej rekrutacji.
Mhm.
Zakładamy, że w tej rekrutacji tych miejsc będzie jednak zdecydowanie więcej. Natomiast również bardzo dużym, duży wpływ na tę liczbę niezrekrutowanych miały złe wybory. To znaczy rozminięcie się liczby punktów, którą się zgromadziło, z aspiracjami. No jeżeli ktoś wskazuje w, wśród szkół, do których chce się dostać, dobre licea, a ma punkty, które do tego go nie kwalifikują, no to w żaden sposób zrekrutowany nie zostanie.
To są oczywiście kwestie indywidualne, natomiast co do zasady, tu cały czas nam się arytmetyka rozjeżdża, panie dyrektorze. Tych miejsc jest za mało. Ja się tak zastanawiam, bo pan wie, jak wygląda, można byłoby zrobić taki przelicznik. Rozmawiałem z radnymi, którzy mówili, że są takie klasy w tych dobrych liceach, gdzie siedemdziesiąt procent dzieci, nawet więcej, jest spoza Poznania. Czyli to są dzieci, które w pierwszym etapie zyskały najlepsze wyniki.
Oczywiście.
To są y, najzdolniejsze, mówiąc rekrutacyjnie, taką terminologią używając. No i tak, wyobrażam sobie sytuację, że nawet tych dzieci może być osiemdziesiąt procent w niektórych klasach. No i co wtedy zrobi, co zrobi Poznań, bo musi przyjąć te dzieci.
Oczywiście. Ależ nic nie zrobi, z chęcią przyjmie te dzieci, takie są zasady rekrutacji.
No tak. Ale tych miejsc nadal jest mało. I co?
I dlatego jesteśmy, będziemy robili wszystko, po pierwsze, żeby, ale nie sami jako Poznań, bo pamiętajmy o tym, że ja cały czas to powtarzam, Koniec końców w rekrutacji tej, która się zakończyła, otworzyliśmy ponad dziesięć tysięcy miejsc.
Mhm.
Dwa razy tyle, ile było absolwentów z Poznania. W przyszłym roku absolwentów z Poznania będzie ponad sześć tysięcy siedemset. Więcej również będzie absolwentów z powiatu. Liczymy na to, liczymy na to, że wspólnie z powiatem, wspólnie z innymi samorządami stworzymy taką liczbę miejsc, żeby do takiej sytuacji nie doszło.
siedem tysięcy sto pięćdziesiąt dwa na dziś przynajmniej tak to wygląda. Tylko, panie redaktorze, tak realnie mówmy.
Ale nie można oczekiwać, że Poznań zrobi to za nich.
Tylko wy na przykład chcielibyście, żeby powiat stworzył tyle miejsc, ile dzieci na wszelki wypadek aspiruje.
Nie.
Jeżeli w powiecie jest półtora tysiąca miejsc w tym momencie, no to jeżeli oni mieliby, powiat miałby stworzyć sześć tysięcy miejsc, bo tyle pewnie dzieci gdzieś będzie w tym systemie, to jest nierealne, to jest parokrotnie więcej niż stworzyliście wy.
Oczywiście. Oczywiście. Chociaż jest, jest na pewno w stanie stworzyć tych miejsc znacząco więcej niż stworzył w ostatnim roku. Natomiast my się nie odżegnujemy od współpracy i od tworzenia dodatkowych miejsc. Mówimy, jakie są ograniczenia. One są obiektywne. To są ograniczenia związane z wolnymi przestrzeniami, to są ograniczenia finansowe, a przede wszystkim są to ograniczenia związane z brakiem nauczycieli.
Mhm. Tylko te dzieci i tak do was przyjdą. I co wtedy?
Panie redaktorze, dokładnie tak samo, ale mam nadzieję, że nie, nie odbędzie się to tak samo w, w przyszłym roku, ale według podobnego, mierząc się z podobnym problemem, przeprowadziliśmy rekrutację w ostatnim roku. Gwarantowaliśmy jedno od początku, że dla każdego dziecka z Poznania znajdziemy miejsce. I to się udało.
Mhm.
Owszem, udało się to nieco za późno niż byśmy chcieli, co wynikało z harmonogramu rekrutacji, bo tak naprawdę mogliśmy podjąć działanie interwencyjne dopiero po dwudziestego szóstego sierpnia, więc już w zasadzie u progu roku szkolnego.
Mhm. Teraz będzie szybciej, to wiemy.
Teraz będzie szybciej. Dziękujemy panu, kurat- panu kuratorowi. Jesteśmy bardzo radzi, że, że tego głosu wysłuchał.
To o ile wy procentowo zwiększacie liczbę miejsc wobec tegorocznej rekrutacji?
Na razie możemy powiedzieć tylko o tej liczbie miejsc, którą mamy oszacowaną wspólnie z dyrektorami. Proszę pamiętać, że to nie jest tak, że <laughs> już nie mówię, że pan prezydent, ale nawet urzędnicy Wydziału Oświaty siadają i wymyślają, ile to miejsc otworzy ta czy inna szkoła.
Mhm.
Tę liczbę miejsc muszą utworzyć dyrektorzy. Oni muszą mieć do tego kadrę, oni muszą mieć do tego miejsce.
No, tylko to nadal ja to trochę widzę jako takie odkładanie problemu, który wróci.
Nie, absolutnie go nie odkładamy.
Ja jestem przekonany, że nawet te dzieci spoza Poznania zostaną tutaj.
Panie redaktorze,
Część dostanie się w pierwszym naborze, a część będzie nadal próbowała rozpaczliwie znaleźć te miejsca. Tych dzieci z Poznania, to też dotknie dzieci z Poznania, ponieważ, tak jak mówię, mniej, miejsc będzie mniej. Ryko, rykoszetem dostaną tak samo te dzieci. Wszystkie dzieci dostaną.
i dlatego od, od momentu, w którym się ten rok szkolny rozpoczął, jak tylko się kurz po ostatniej rekrutacji opadł, jak tylko się...
Miejsc jest za mało. Była bitwa, to prawda.
Tak, to od razu przystąpiliśmy do rozmów. I do rozmów z, z panem kuratorem. Dzięki wsparciu kuratora wystąpiliśmy do ministra W kwestiach związanych z finansowaniem oferty szkolnictwa ponadpodstawowego w takich samorządach jak Poznań, mhm. gdzie jest dużo dzieci spoza danego, danej jednostki samorządu. Wystąpiliśmy do powiatu o podjęcie rzeczowego dialogu. Liczymy na ten dialog. Zaproponowaliśmy powiatowi różne rozwiązania, między innymi utworzenie Związku Powiatów i tworzenie oferty szkolnictwa ponadpodstawowego wspólnie.
Wiemy, że musimy tak naprawdę przyjąć ten rok. Mówiąc kolokwialnie, połknąć tę żabę, bo za rok będzie niższy już demograficzny problem nie wystąpi.
I jasne, panie redaktorze, ale to nie jest problem jednoroczny dla miasta Poznania, bo ten wyż rocznikowy, który przyjmuj, przyje, przyjmujemy, przyjęliśmy, będziemy przyjmować do naszych szkół, ten, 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 ten zdublowany rocznik niemalże, e, trzeba utrzymać w placówkach oświatowych przez cały cykl edukacyjny.
Zepnijmy się wszyscy.
To jest dwadzieścia sześć milionów złotych rocznie, które mieszkańcy naszego miasta, wypracowujący dochód naszego miasta, muszą dopłacić do kształcenia dzieci spoza miasta, a więc do tworzenia oferty, z której nie korzystają.
Taka teoria spiskowa, która krąży, że Poznań specjalnie przygotowuje mniej miejsc po to, żeby te miejsca dyrektorzy magiczną różdżką wyczarowali w trzecim na przykład etapie rekrutacji, kiedy to będą już miejsca tylko dla dzieci z Poznania, no bo taki jest obowiązek w tym momencie. I celowo zaniżacie tę liczbę miejsc.
Znaczy liczba miejsc, która jest ogłoszona, jest liczbą miejsc uzgodnioną z dyrektorami i od początku znaną. To, że później dyrektorzy mają prawo zwiększyć ten, ten limit, niektórzy zwiększają, inni nie. Do takiego, jaki uznają za racjonalny i realny, to jest oczywiście inna kwestia.
Mhm. To wy nie mówicie, zaniżcie trochę.
O, nie, nie mówimy, absolutnie nie mówimy o zaniżaniu.
Kaziu, zaniż tam u siebie w...
Wszyscy w ogóle mają równy ten, ten, ten współczynnik, ten wskaźnik liczby miejsc w danym oddziale, przynajmniej na, na początku rekrutacji, tak żeby system racjonalnie te dzieci przyjmował.
No. Mhm.
Natomiast oczywiście mówimy na samym końcu tej rekrutacji, kiedy kończy się rekrutacja uzupełniająca oparta o zasady powszechnej dostępności, żeby dyrektorzy pamiętali, że jesteśmy miastem na prawach powiatu odpowiedzialnym za potrzeby naszych mieszkańców i w pierwszej kolejności musimy zaspokoić potrzeby mieszkańców Poznania.
Mhm. To wiemy, tylko że potem powtarza się sytuacja taka, jaka w tym roku miała miejsce, gdzie tak naprawdę wszyscy byli nieszczęśliwi i cały czas y, pytanie, czy będziecie w stanie, no właśnie, zniechęcacie trochę.
I liczymy na to, że nie będzie takiej sytuacji. Właśnie z dwóch powodów. Nie, nie zniechęcamy, absolutnie, panie doktorze. Z dwóch powodów. Po pierwsze, zakładamy, że rekrutacja będzie jednak o wiele krócej trwała.
No to już jest dużo, to akurat jest prawda.
Tak jest. I to jest pierwszy, pierwszy element, bo na to, na to nie mamy wpływu. I tu dziękujemy, jeszcze raz podkreślam, panu kuratorowi za, za zrozumienie. I drugi element to jest kwestia tworzenia oferty. Jesteśmy umówieni z powiatem poznańskim na rozmowy. Liczymy na to, że i otworzy więcej miejsc, i weźmie odpowiedzialność również za tworzenie, jasne, ale że weźmie odpowiedzialność za tworzenie miejsc organizacyjnych dla mieszkańców powiatu przez miasto Poznań, co niestety kosztuje.
Na pewno nie cztery i pół tysiąca miejsc. Tego możemy być pewni. To może po prostu Powiat się dołoży, tak? Tak mam rozumieć tę sugestię.
No, powiat już się dokłada w kontekście szkolnictwa specjalnego.
Finansowo, a wy te miejsca ewentualnie znajdziecie. Szkół branżowych, no właśnie.
Szkolnictwa specjalnego, bo znaczy, no, w przypadku rozliczeń między miastem akurat nie, ale y, zakładamy, że w poczuciu odpowiedzialności, zakładając oczywiście, że powiat rzeczywiście takiej liczby miejsc nie jest w stanie stworzyć, powiat wspólnie z miastem pomoże nam takie miejsca.
No tak, ale branżowego również. Rozumiem. Czy wszystko rozbija się o pieniądze? Jak rozumiem, miałbym teraz rozmawiać ze starostą na przykład o tym, na ile, ale głównie.
Nie tylko pieniądze, panie redaktorze. Od początku mówię, że to jest też kwestia miejsca. Jeżeli to miejsce miałoby być uruchomione, to też, to też oczywiście są konkretne potrzeby. Przede wszystkim etatów również, a właściwie nie tyle etatów, co braku nauczycieli na etaty, które w związku z rekrutacją się pojawią.
No tak. Panie dyrektorze, czy kwestia tych kontenerów, no bo to był taki pomysł, który pan na Komisji Oświaty podniósł,
Znaczy może nie tyle pomysł, co nasza analiza. Rzeczywiście analizowaliśmy, biorąc pod uwagę fakt, jest to możliwe.
to jest realna rzecz?
Jest to możliwe. My w tej chwili przygotowujemy jedną z inwestycji, akurat niezwiązaną ze szkolnictwem ponadpodstawowym. I jest to możliwe w stosunkowo krótkim czasie, kilku miesięcy. Takie,
A ośrodki zamiejscowe, na przykład jakieś liceum otwiera gdzieś w, w jakiejś podstawówce, gdzie są miejsca, tego typu miejsca
powiem tak, po przyjęciu prawie pięciu tysięcy dzieci ukraińskich w naszym mieście, niestety szkoły podstawowe to są te placówki, które w pierwszej kolejności przyjmowały dzieci ukraińskie, bo taki był wiek tych dzieci, takie były potrzeby.
są przeciążone. Te dzieci też będą w rekrutacji ponadpodstawowej.
Oczywiście będzie ich, już w ostatniej rekrutacji było to kilkaset, kilkaset dzieci. Oczywiście startujących na tych samych zasadach co polskie dzieci, bez żadnych preferencji. One też, to trzeba docenić, zdały egzamin ósmoklasisty, ukończyły szkołę podstawową w Polsce.
Panie dyrektorze, ostatnie pytanie. Ponad osiem tysięcy osób prawie podpisało petycję dotyczącą tego, żeby zająć się dziećmi także z powiatu. To w ogóle jest petycja dotycząca Ratujmy całego, cały rocznik zapomniany dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnasty, tak mówię o momencie, kiedy poszły do szkoły, bo to jest rzeczywiście problem, bo te, te dzieci są biedne <laughs> tą ilością, którą, którą są, tą, tą masą. I pytanie takie, czy chcielibyście się z tymi rodzicami spotkać? Bo oni na razie mają takie poczucie, jakby było takie unikanie ze strony ratusza.
Ale już do takiego spotkania doszło między innymi na, tak, zresztą w, w obecności pana prezydenta, z panem prezydentem na ostatnim wspólnym posiedzeniu Komisji Oświaty Rady Miasta i Powiatu Poznańskiego, wspólnej komisji.
Na przykład pan prezydent.
Także myślę, że, że ta petycja jest nam wszystkim doskonale znana.
Poważnie ją traktujecie.
Poważnie ją traktujemy. Zakładamy, że powiat poznański, którego mieszkańcy w zdecydowanej większości te petycje podpisali, również traktuje to poważnie.
Ja myślę, że to mimo wszystko jest szersza petycja, dlatego że to też podpisali zaniepokojeni rodzice dzieci z poznańskich podstawówek.
I jasne. Panie redaktorze, krótkie podsumowanie. Takie są skutki reform. Jeżeli się nakładają reformy i nikt nie analizuje, jakie będą ich skutki, to płacą za to na końcu dzieci.
No niestety, taka prawda. Przemysław Foligowski, dyrektor Wydziału Oświaty Poznańskiego Magistratu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.